Witam Was wszystkich serdecznie w materiale poświęconym gotowcowi od Actiny, ale to taki specjalny gotowiec, bo ma w sobie Ryzena pięć trzy tysiące sześćset, więc procek, który myślę, że dzisiaj będzie trochę pominięty, a jest moim zdaniem najfajniejszą propozycją dla większości z Was. Jak widzicie, Actina wybrała płytę opartą o chipset B czterysta pięćdziesiąt i zaktualizowała jej BIOS, także mamy tutaj M S I Gaming Plus, płytę dobrą, zupełnie przyzwoitą, z fajną sekcją i ona przy tym procesorze naprawdę nie będzie się specjalnie pociła, dlatego że on niestety na dzisiaj ma średni potencjał O C. Najprawdopodobniej dopiero, dopiero wersja z X-em będzie miała lepszy, natomiast ta zwykła nie kręci się praktycznie wcale, a sama jest w stanie osiągnąć dzięki swoim zaimplementowanym boostom przez A M D cztery przecinek dwa gigaherca. Natomiast są to boosty, które nie są zbyt częste i nie są, nie są trwałe, więc jeżeli na przykład używacie procka w pełni mocy przez długi czas, na przykład przy Blenderze albo przy jakichś innych renderach, to w tym momencie taktowania stabilizują się na około trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt megaherców, siedemdziesiąt pięć megaherców czasem, czasem dobije do czterech gigaherców, ale bardzo rzadko. Natomiast generalnie tutaj algorytmy boostowania są już zupełnie inne niż w poprzedniej generacji. Radeon R X pięć tysięcy siedemset X T będzie kosztował w sklepach tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć złotych w wersji referencyjnej i przede wszystkim przynosi ze sobą nowe technologie, takie jak Radeon Anti-Lag, Radeon Image Sharpening i Fidelity F X. Oczywiście o nich powiem Wam kiedy indziej i więcej, bo on zasługuje na dodatkowy materiał. Natomiast wróćmy teraz na chwilę do Actiny i zobaczmy sobie, jak poprowadzili kable. I jak widać, w samym Gungnirze sto P od M S I jest sporo miejsca, więc chłopaki nie mieli wielu problemów. Mamy też oczywiście dysk S S D SATA S U osiemset od Adaty, który będzie nam służył na system, natomiast na dane można sobie dobrać odpowiedniego twardziela do swoich potrzeb. Pogadałem trochę o boostach, no ale zobaczmy, jak to wygląda w realnym świecie. Pamiętajcie, że mam tutaj kości taktowane na trzy tysiące dwieście megaherców, jeżeli chodzi o RAM, więc nie są to kości jakieś specjalne i wydumane. A M D mówiło, żeby brać trzy tysiące sześćset, natomiast ja uznałem, że przy tym zestawie chcę też mm, zahaczyć o ludzi, którzy teraz będą się przesiadali dopiero na y, drugą generację, powiedzmy drugą generację, a w sumie Ryzeny trzy z pierwszej. I te osoby mają już płytę i mają już ramy i to ramy najczęściej albo trzy tysiące, albo trzy tysiące dwieście, ale na pewno nie trzy tysiące sześćset, bo to wtedy nie miało sensu. Także zapraszam do testów. Benchmarki przeprowadziłem w jedenastu tytułach i generalnie wyszło na to, że Ryzen pięć trzy tysiące sześćset to jest naprawdę kompletnie nowy procesor, szczególnie jeżeli chodzi o gry sportowe, bo tam kiedyś jeszcze A M D kulało przy pierwszej, drugiej generacji, a teraz tak naprawdę jest na równo z Intelem i to znacznie droższym Intelem. Także patrząc na C S G O, Fortnite, P U B G Tam ewidentnie widać, gdzie tak naprawdę jest ta moc pojedynczego rdzenia i że w tych grach to naprawdę wychodzi na jaw. Także dzisiaj do e-sportu już niekoniecznie trzeba brać Intela. I to jest coś, o co myślę, że w A M D bardzo ciężko walczyli. W dwa K z kolei widać, jaki jest potencjał naszej karty graficznej, czyli R X pięć tysięcy siedemset X T. I tutaj są co prawda wyniki dość niestandardowe, dlatego że nie mogłem jeszcze zrobić podkręcania. Sterownik nie był dostępny, który pozwalał na O C, więc mamy tutaj wszystko na stoku i w dwa K naprawdę nie ma gry, w której nie da się utrzymać płynności. Z wyjątkiem drobnych sytuacji w Metro Exodus na ekstremalnych, nie miałem tak naprawdę spadku poniżej sześćdziesięciu F P S-ów na dłużej niż jeden procent, co jest moim zdaniem świetnym wynikiem. Jak widzieliście, A M D właściwie rozbiło ostatni bastion, jeżeli chodzi o Intela, czyli uderzyło w instrukcję na zegar na pojedynczych rdzeniach. I to, co pokazano w tych testach, to jest moim zdaniem kwintesencja tak naprawdę tego, czego A M D brakowało, czyli brakowało wydajności w grach sportowych i ta wydajność już teraz jest. Łącząc to z Navi, które też potencjalnie daje radę i nie jest to karta, która szybko się zestarzeje, dlatego że architektura jest rozwijana coraz bardziej, to wydaje mi się, że mamy naprawdę połączenie sensowne. I tak, możecie powiedzieć, że to jest takie, mm, połączenie komputerowe dla fanboya A M D. No i generalnie nie miałbym nic do tego, gdyby nie fakt, że to akurat jest sensowne połączenie, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. Jakby ktoś kupował Vegę na premierze albo Radeona siedem na premierze i płacił za niego pełną kwotę, no to w tym momencie rzeczywiście w przypadku grania mógłbym się zastanawiać, czy to nie rzeczywiście jest taki bardziej wybór na fanboya niż na realną optymalizację kosztów. Natomiast w przypadku takiego zestawu optymalizacja istnieje, bo Navi też staniało i to dosłownie dwa dni przed premierą. Więc jeżeli brać te karty graficzne, to wydaje mi się, że teraz, dlatego że super tak naprawdę bezpośrednio odpowiedzi nie ma, dlatego że jest albo trochę droższe, mm, albo trochę słabsze. Także to tyle, dziękuję bardzo za oglądanie i dajcie mi znać w komentarzach, czy rozważacie kupno Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, bo dla mnie to będzie bestseller. Do zobaczenia!